Rok temu przez Polskę przeszedł wstrząs elektryczny. Kolega Braun chwycił i zgasił chanukowe świece w Sejmie. Oczywiście świeca grozi pożarem, a zwłaszcza w Sejmie, to trzeba dbać, dbać o porządek, ale powiedzmy jasno, powiedzmy jasno, nie o gaśnicę chodzi, tylko o samą zasadę. To, że w Sejmie pojawiła się nagle sekta Chabad Lubawicz, to była rzecz zdumiewająca. W ogóle ta sekta, która się pojawiała w Polsce przecież od bardzo dawna, od bardzo dawna, obserwowałem tę sektę, ona była zresztą bardzo, bardzo ciekawa i porządna. To była taka sekta, która był, byli dziedziczni rabini. Tam było tych chyba z osiem pokoleń, pokoleń tych rabinów i to była naprawdę bardzo porządna sekta. Ale gdzieś tak dziesięć lat temu umarł ostatni rabin i nie wyznaczył następcy. I od tej pory, proszę Państwa, w tej sekcie zapanowała demokracja i co się, co się zrobiło z bardzo porządną, porządną sektą, to aż przykro mówić, to naprawdę jakieś dziwactwa tam się pojawiły. To są takie skutki, które w ciągu dziesięciu lat, w ciągu dziesięciu lat, jak można, jak można coś takiego zrobić z porządną religijną sektą? Otóż i dlaczego ta sekta akurat się pojawiła, pojawiła w Sejmie? Dlaczego w ogóle w Sejmie, gdzie podobno nie ma być żadnej religii, to nagle się pojawia nowa religia? No i dlaczego akurat sekta Chabad Lubawicz? Ta sekta ma robić jakieś dziwne powiązania z Nowym Jorkiem? Nie mamy zielonego pojęcia. W każdym razie nastąpiło to w bardzo niefortownym momencie, bo akurat parę dni wcześniej, parę dni wcześniej Izrael zaczął dokonywać masakr w Gazie. I akurat w tym momencie świętowanie, świętowanie żydowskich świąt, no, kolegę Brauna po prostu rozwścieczyło. I stąd, <clears throat> stąd ta, ta akcja, ta akcja. Nie mam, nie mam pojęcia, jakie tutaj były reakcje w pierwszej chwili wszystkich, wszystkich zainteresowanych, natomiast faktem jest, faktem jest, że atak, atak z środowisk żydowskich na kolegę Brauna był na podziw słaby, wbrew pozorom. Słaby, dlatego, bo sekta Chabad Lubawicz się wśród Żydów wcale nie cieszy jakimś szczególnym, szczególnym poważaniem. E, więc, więc bałem się, że będzie znacznie, znacznie, ostrzej, znacznie ostrzejsze ataki. Natomiast nasi szabesgoje, no to już podnieśli, podnieśli wrzask straszliwy. Straszliwy, uważając, że Bra- kolega Braun skompromitował Polskę, prawda, no, co najmniej jakby Reichstag podpalił albo, <laughs> albo coś, coś takiego. W każdym razie od tego czasu Polska się zmieniła.
Polska się zmieniła, bo ludzie zobaczyli, że można, że można i przeżywa się, przeżywa się atak na pewne rzeczy, które jeszcze wcześniej wydawały się absolutną świętością i to w ogóle mówić w ogóle o tym nie można. Teraz już można mówić. Teraz już można mówić, zwłaszcza po tym, jak pan Donald Trump wygrał wybory w U S A, to coraz więcej będzie można mówić. No to już pan Elon Musk, prawda, spowodował, że na Twitterze można było mówić. Niedługo może i na Facebooku będzie można mówić, mówić swobodnie, albo i na YouTubie. Zobaczymy, zobaczymy. Czasy się zmieniają. W każdym razie, proszę Państwa, czasy się naprawdę zmieniają i ta gaśnica stała się w Polsce punktem zwrotnym. W Ameryce to są wybory Trumpa, a w Polsce, proszę Państwa, to jest to. To jest, proszę Państwa, gaśnica. O! O właśnie.